Dobra, cześć, z tej strony Dyldzik i jest ze mną Scottie. Mam nadzieję, że cię słychać. Chociaż wiesz co, podgłośniłam i teraz cię słychać. No dobra. Okej, to w takim razie... Wow, lagi, dobra, okej. W takim razie ja robię slash kompas. O, P, A, S, S. Aha, i jesteśmy właśnie na tym, na Hypercrafcie. No, otwieraj się. O, dobra, ładnie. Ja bym poszła na Vampires, nie wiem jak ty. O, tak, QuakeCraft to ten. Ale możemy tego wejść na moją ulubioną tą mapkę? Znaczy nie wiem, która to właściwie jest. Okej, dobra, gdzie to było? Gdzie to było? Tam chyba było. Tak, tu było. Ale kto chce... Ale którą chcesz mapkę? Bo ja nie wiem, tutaj coś... Dobra, tam, pierwszą lepszą. Wiesz, którą kliknęłam, nie? Scottie joined the arena 2. Aha, dobra. W takim razie. Dobrze, no to jesteśmy na tej samej arence, nie? A gdzie ty się zjawiłaś? Weź mi powiedz, gdzie ty się zespałniłaś. Widzisz? Jej, cześć, ja też się widzę. Okej, spoko, ładnie. Wow! Bam. <laughs> Fapiłem się. Fap, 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 fap. Wiesz co, to jest ta lodowa, co wtedy, wiesz, to wtedy nagrywałyśmy to, co nie wrzuciłam. Wiesz co, nie, bo my jesteśmy, bo jest dopiero 3 osoby są. Jeszcze jakiś jest Gamer Kiss, coś taki, Gamer Kiss jest jeszcze. To jest fajna mapa, bo tutaj się fajnie ślizgasz na lodzie i dzięki temu możesz szybciej uciekać, nie? To jest fajna mapa. Kurka wodna. No tym bardziej, że mam tego, Komodo mi znowu spamuje tym wszystkim. Dobra, chodź. A nie wiem czemu, ale się uwziął na tą mapę Komodo. Ty, ej, to jest nie fair, bo na lodzie to się człowiek ślizga, nie? A tutaj jak jesteś mega szybka, to cię spowalnia lód. Wow, hopa, jej. Na razie nie ma żadnej informacji, że tutaj się coś ten zaczyna za 5 sekund czy coś tam, nie? Więc... W ogóle tą mapę dobrze znam i to jest fajne, ale moja ulubiona to jest taka, gdzie tam jest TNT dużo, mówię ci, jaka ona jest świetna. Tam masz taką fajną kopalnię, tylko nie pamiętam, która to była. Tym bardziej, że ona się już rozpoczęła, więc... I tutaj w ogóle jest tak fajnie zsynchronizowane, nie? Że lód, śnieg, ten, no, kwarc i brzozy jeszcze są tutaj, nie? Jak słodko to wygląda. A najbardziej mi się podoba to, co jest niepodświetlone. A gdzie ty jesteś? Chcę zobaczyć szarą wełnę. Dawno szarej wełny nie widziałam. Chodź, ci pokażesz. No kurka wodna! Czemu ty mi nie chcesz wyleźć tutaj, no i... Bam! Dyldzik mam nick. Dyldzik. No tak, ale ja na przykład twojego niku też nie mogłam odczytać, bo był taki mały po prostu. O, za pół minuty tego. Już startuje gra, więc może... O, dobra, dobra, to chodź tutaj zostajemy. Chociaż myślę, że nas i tak tepnie nie wiadomo gdzie. O, dobra, tutaj zostajemy. Ninja Tech. Lol. Już jest... Okej, za 10 sekund startuje gra.
Nie! Ciekam! Za sekundę. A, mam go. No! <laughs> Nienawidzę QuakeCrafta. Właśnie będziemy dzisiaj grać najwięcej w QuakeCrafta. O tak, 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 dokładnie tak. Zabiję tamtego. Już każdy. O nie, ktoś cię kurczę zastrzelił. Ja chcę go zastrzelić, ja chcę go zastrzelić za to, co ci zrobił. Czemu ciebie nie mogę zastrzelić, no, idioto mały. O, tak, udało mi się kogoś zastrzelić, nareszcie. W ogóle ile ja mam tego? Dyldzik? Co mam 0 punktów? Przecież zastrzeliłam dwie osoby. Foker ktoś ma nick. O, to u ciebie ktoś strzela? Ja się denerwuję, jak mamy Skype'a, bo wtedy, wiesz, to słychać u ciebie. Wow, mam jeden punkt, jej! Co? Co? Nie, ty masz, Scottie, jeden punkt. No ja jak zawsze mam 0 punktów. O, Maxim! Siema, siema Maxim, siema! Lol. Okej. A nie, to jest Ninjatek. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To u mnie jest. U mnie, u mnie! Was shot, big hit my way. Dobra, okej. You go is in my way. No tak, oglądajcie moje zwłoki. To naprawdę miły, miły obraz. Naprawdę miły obraz. To teraz napiszę, że ja jestem na tego, na YouTubie teraz się nagrywają i ja im tutaj napiszę, zobaczysz, i im wtedy mnie zostawią nas w spokoju. Aj! No, kurka wodna. O nie, ktoś się zastrzelił. Lol. Wiktorek 12 mnie zastrzelił, a ciebie zastrzelił ktoś przynajmniej normalny, tak myślę. Nie, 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 nie! Ty weź, ja się nie mogę ogarnąć, ja mam lagi straszne. Wiesz, jak to przeszkadza? Ja w ogóle mam 0 punktów przez cały czas, no lol. Ta mapa mi daje pecha. Ktoś tam kogoś zastrzelił, ale teraz mnie zastrzelił. <laughs> Okej. Postaram się tak mówić głośniej, bo Scottie mnie może nie słyszeć zwyczajnie. Ja na początku myślałam, że to trzeba TNT odpalać, bo byłam na tej mapie, gdzie jest TNT, nie? Wiesz. Aj! No kurka wodna! Ja nie lubię, jak ktoś mi tak wyskakuje, tak prosto przed ryj mi wyskakują. Nie tak prosto przed ryj i potem się dziwimy, że mam 0 punktów, jak ja w nich trafić nie mogę, w dodatku mam lagi, nie? No, widzisz. Ale kogoś chyba zastrzeliłam. Nie, no po co? Haha. Ale był double kill przynajmniej. Ktoś miał tego. Wow. A kto w ogóle jest? Oj, Scottie, jesteś na którym miejscu? Ty masz 6 dopiero punktów, a wcześniej miałaś chyba 12. Scottie, Scottie, mam cię, mam cię, zabiję. Scottie? Na pewno? <laughs> Dobra. Nie wiem, czemu te niki się wyświetlają. A może ja chcę wiedzieć, kto zginął, a nie kto zastrzelił, co? Jaka ty... Ty jesteś ta. Potem gramy na inną mapę. Potem gramy na tą moją mapę, bo ty chyba... Bo ty... A na ilu ty w ogóle grałaś w mapach? Tak właściwie, tak z ciekawości. Ale mówię o tym, o QuakeCrafcie właśnie.
No kurka! Ktoś nie wie, co to jest Vampires. W ogóle ja myślę, że Vampires się czyta Vampires. Tak myślę. Ej, ja się skitram gdzieś i nie i będę po prostu strzelała. Dobra, dobra. Gdzieś się Steve może skitrać. Tu jest dużo lodu, co daje taką możliwość, żeby się skitrać, bo Steve ma ubranie niebieskie i to ma bardzo duże wątpliwości, żeby... No kurka wodna! No ruszyłam się tylko i mnie... Kurka! Scottie, chodź. Zabijam cię? Czy... Aha. <laughs> No, Scottie! Shot ninjatek. No, ej no, no wszyscy się spawnują w tym samym miejscu. Dobra, nareszcie się spawnowałam w jakimś innym miejscu. Nie lubię nocy. Szczególnie na QuakeCrafcie, bo wtedy słabo widać. Dobra, dobra, do kogoś idę, do kogoś idę. Boję się. To jest... W ogóle to jest taki horrorowy tryb, nie? Foker, jakiś foker wygrał game. Jest, zabiję cię! No nic, po prostu ten foker wygrał. Dobra, okej, chodź tu na chwileczkę. Poczekaj. Co by tutaj ci zrobić? Co ci kazać tutaj wejść? Tutaj jest start of... Ale gdzie to jest ta mapa, no? Ej. No dobra, ale... No nie wiem gdzie. A tu, tak? Nie, to nie tu. No, nie ma jej. No nie ma jej. Jest, dobra, okej. Dobra, na tą... O nie, no tą znowu... Ja chciałam tamtą moją, no... <clears throat> Kurde, kto znowu? Foker! No jasne, a nie, to akurat ktoś inny, ale ten foker znowu... O, zastrzelił cię ktoś. Tak, tak mi przykro. Ale weź mnie nie zastrzelaj, dobra? Sojusz. No! No! Spróbujcie, w ogóle ja mam jakieś punkty? Nie mam żadnych punktów, bo po co? Poczekaj, się skitrałam. Jest... Cicho, bo jest szansa, że mnie nie widzą. Jaki lol. Nikogo nie zastrzeliłam jeszcze. Posłuchaj, nagrywamy 8 minut, a 12 minut już gadamy. I to jest dla mnie po prostu cudne, że my potrafimy po prostu 9 minut nagrywać, a 19 minut gadać, nie? Dasz wiarę? Poczekaj, czekaj, czekaj. Oj, widzę, widzę. Poczekaj, kogoś widzę i to możliwe jest, że to jest twój nick. Ajajaj. <gasps> Kurka wodna, no już bym uciekła! Jaka arena Vampires? Jeżu kolczasty, nikt nie wie, co to Vampires po prostu. Dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Ja się gdzieś... Posłuchaj, ja się kitram, ja się kitram, ja się kitram. Scottie, to ty? Tak, to ty, Scottie! Już nie żyjesz, nie żyjesz. Scottie? Scottie! Odezwij się. Odezwij się. Masz się odezwać.
Babum! Nie ma. <laughs> Okej. Halo, ty tam zasnęłaś, czy co? No to weź się odzywaj, bo ja ciągle tylko gadam i gadam. Wystarczy powiedzieć. Posłuchaj, Dyldzik, chcę coś powiedzieć. <laughs> Wystarczy, naprawdę wystarczy. No kurde, foker, ja go nienawidzę. Muszę to wygrać, muszę to wygrać, muszę to wygrać, muszę to wygrać. Bo to ja! Scottie, ty mnie zastrzeliłaś, nie? Nie, to jest foker. Foker to mnie zastrzelił. Ej, posłuchaj, naprawdę nie wiem, ale ja mam wrażenie, że ja ciągle chodzę po prostu w tych samych miejscach. Albo te mini arenki tutaj są po prostu odbijane na kserokopie. O, ktoś cię, o, ten foker cię zastrzelił. Albo po prostu ja tutaj chodzę w tych samych miejscach, no. Mnie strasznie zlagowało. Co? No właśnie. Albo ci w ogóle... No ty mnie zastrzeliłaś! Albo ci w ogóle nie leci. Mnie to na przykład w ogóle nie leci. Jakąś tutaj strzelam i tylko mi ta krew leci. Ta głupia. Poczekaj, ktoś tutaj strzela, ten. A on ci zastrzela. I takie... O, poczekaj, tutaj mam kitrawkę. Kitrałkę i wszystkich widzę. Jaką fajną kitrałkę! Jakie fajne kitrałce się ten zespełniłam. No! Znaleźli mnie w kitrałce, ją. Wiesz wiarę? Foker mnie znalazł, ale foker to foker, foker. Scottie! Sorry, bo tutaj odpoczywają ludzie, niektórzy. Wiesz co, Daria? Co ty mi robisz tutaj? Dobra, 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 Daria, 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 weź mnie ratuj, weź mnie ratuj. Chyba widzę twój nick, ale nie jestem pewna, czy to nick. Ajajaj, foker, foker, foker! No ej, no strzelam w niego 5 razy, a ten nic. Ale wiesz co, ja myślę chyba, wiem chyba dlaczego, bo musi się cały expa ładować, żebyś mogła strzelać. Kurka, bo na ten ma dobrą kitrałkę, ten foker, ja go muszę zestrzelić. Kurka, wodna. Ja chcę... W ogóle muszę zabić, co najmniej jedną osobę muszę zabić. No, foker znowu! Ile ty miałeś punktów? 12, a on miał 25, do 20 punktów gramy. 25 punktów gramy. No, chodź tu, chodź tu! Ja mam przynajmniej tego. Ja przynajmniej mam lagi, nie? I jestem usprawiedliwiona. Poczekaj, Scottie! Poczekaj, nie tak szybko. Chodźmy na Vampires, poczekaj. C, O, M, P, A, S, S. I leziemy na Vampires, a jaką arenę to się jeszcze zastanowię. No halo. Co Vampires? Ja, lol. A Vampires nie działa. Ready connecting this server. To wiesz co, to na coś innego idziemy. Ja idę na Survival Games, bo mi tego nie działa. No to co? O, Hide and Seek, tak. Ale Hide and Seeka nie mogę odpalić sobie, kurtka wodna noże.
Co? Na co mnie wbiło? Na Quake'a? Nie, mnie wbiło na... Ło, ja, żuk kolczasty! Jej, jak fajnie, już mi to mówiłaś. Poczekaj, o ja. Wow, jak fajnie! A mnie wywaliło z serwera! <laughs> Ja nie wyrobię. Okej. W ogóle nie wiem, czy ja tutaj wszystkich osób nie pobudzę. Okej, dobra. A ty, dobra. To w takim razie może na Freebalt teraz, co? Albo na coś innego, jakieś pierdoły może, co? Hej, halo, chcesz na Freebolt? Freebalt? Wiesz, który to? fb.svcraft.pl. Dobra, to ja tam już spróbuję sobie naprawić to Vampires. Bo mi Vampires nie działa, nic mi nie działa. I teraz mi się nie chce zalogować, no. Kupię. But. Poczekaj, ja sobie idę na inny po prostu serwer. Ja idę sobie na Freebalt, bo tam jest normalnie przynajmniej. Dobra, slash login. Dobra, już jestem. Okej. Poczekaj, poczekaj. Bo coś tu jest nie tak. <gasps> Lol, ktoś postawił na spawnie TNT. Lol. Ha, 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 ktoś pisze. Multipieniążek. Jak można mieć nika multipieniążek? W ogóle niedawno był ten SKKF na tym serwerze. Nie wiem, czy znasz SKKF-a. To SKKF był niedawno. Poczekaj, sobie zobaczę. Właśnie nie. Bo Jasiu też był. Jan Dobrowski. D, Patrol. W ogóle, jak można mieć nika D? D, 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 D. Dobra, chcę zobaczyć. Poczekaj, napiszę S, M, A, P, H, E. Siema D. I Ema napisałam Jema. Jema D. <laughs> Jema D. Jema D. Jema D. Kurde, ktoś mnie bije, czy to ciebie bije, czy nie wiem co. Dawid to dziewczyna. Lol.
Jest to już Dawid 15. Dobra. To właśnie ona się z wami żegna już, ale ja za to mogę tutaj z wami nagrywać dalej, bo jest naprawdę na to taka okazja. Dobra, jeszcze nie jestem pewna, czy będzie na pewno ten live. Okej, i będzie kilka osób. Myślę, że wam się osoby spodobają. Właśnie będzie między innymi, myślę, Scottie, chociaż czy będzie Scottie, to nie wiem. Poczekajcie sekundkę. Okej, nikt więcej nie chce ze mną teraz nagrywać. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam z tej racji, że nie ma już Scottie niestety, ale poczekajcie, slash. Pozwólcie, że wam pokażę tutaj domek Scottie, oto domek Scottie. Poczekajcie 2 sekundy. Tutaj jest gościu, który kradnie konie non stop, ale to nic tam. Taka tylko info. Tu ma napisane tak. Poczekajcie. Rip Creeper tak się śmiał, że wybuchnął. Scottie spadł na nią bruk. Zombie stał koło Creepera i bum. <laughs> Też było fajne. Dobra, jeszcze. Mam nadzieję, że Scottie nie ma klasy maga, bo chcę tutaj wejść, chcę wejść, chcę wejść. No dobra, okej, w takim razie inaczej. Dobra, teraz chcę wam tylko powiedzieć, to było na tyle w dzisiejszym odcinku Minecraftowym, czyli Minecrafta ze Scottie. Odcinek będzie miał tytuł Rozgardiasz 1 slash w Scottie. Dlaczego rozgardiasz? Tak będzie się nazywała właśnie ta seria, bo będziemy robić różne, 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 przeróżne, przeróżniaste, najprzeróżniejsze rzeczy. Tak, dokładnie. Rzeczy będą takie przeróżniaste, takie przeróżne, że wam naprawdę mówię. Okej. Każda, że będziemy robić minigames, różne serwery i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam was bardzo do oglądania kolejnych odcinków. To był odcinek ze Scottie. Myślę, że następny będzie z Kumicraftem albo z kimś. No dobra. Trzymajcie się. Pa.